Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na plantacji firmy Łukowa Tobacco, gdzie będziemy chcieli w drodze doświadczenia wykazać związek pomiędzy zawartością wapnia i magnezu, a jakością i ilością plonu tytoniu. Jest ze mną agronom firmy Łukowa Tobacco, pan Piotr Petlak. Witam, panie Piotrze.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Petlak, jestem agronomem firmy Łukowa Tobacco. Znajdujemy się na działce z tytoniem. Działka ma powierzchnię 70 hektarów. Na początku kwietnia zrobiliśmy analizę gleby. Analiza ta wyszła jakby niekorzystnie dla tej gleby, gdyż mamy tutaj pH około 5,5, zawartość wapnia przyswajalnego około 300 mg w kilogramie, jak i bardzo niską zawartość magnezu. Na tej podstawie ustaliliśmy nawożenie produktami firmy POLCALC w dawce na całości plantacji 250 kg, a na poszczególnych poletkach doświadczalnych w dawce 1000 kg wapna firmy POLCALC.
To może przejdźmy i zobaczymy te poletka, które zostały przez Was założone.
Tak. Znajdujemy się na działce o powierzchni 1 hektara, na której zostało zastosowane wapno SuperMag w ilości 1000 kg.
To co, przechodzimy przez pas kontrolny.
Na tej działce zostało wysiane wapno bi calc też w ilości 1000 kg na 1 hektar.
Ja chciałbym zauważyć, że bi calc jest nowym produktem firmy POLCALC, który oprócz wysokiej zawartości wapnia, w tym wapnia przyswajalnego, zawiera pełną dawkę humusów oraz bakterii z grupy Bacillus.
Przechodzimy przez pole kontrolne, na którym również zostało wysiane wapno trzeciej generacji Polcalcu w ilości 250 kg na hektar.
Jak widzę, jesteśmy na trzecim poletku.
Tak, znajdujemy się na trzecim i ostatnim naszym poletku doświadczalnym, na którym zostało wysiane wapno POLCALC trzeciej generacji w ilości 1000 kg na jednym hektarze.
Piotrze, teraz rośnie tutaj piękna plantacja.
Tak, plantacja ta została wysadzona w połowie maja. Rośnie tutaj tytoń jasny typu Virginia.
A zatem powróćmy tutaj za 6 tygodni po to, żeby zobaczyć efekty naszego doświadczenia. Dziękuję uprzejmie.